A jedziemy na aukcję takich małych, małych łódek.
Bo
Bo potrzebujemy jednej, <laughs> żebyśmy za każdym razem nie musieli pompować pontonu. To chcemy sobie taką kupić plastikową małą łódkę i po prostu ją zostawić na brzegu, przywiązać do drzewa.
zostawić. No, a to jest w ogóle aukcja organizowana przez Urząd Miasta?
To jest Marine Rescue.
Aha, to jest Marine Rescue, więc prawdopodobnie są to takie porzucone jakieś dingi znalezione na oceanie,
No na brzegu gdzieś, nie?
na brzegu albo po jakichś zatopionych innych jachtach. <laughs>
No.
No i my mamy nadzieję, że po prostu coś znajdziemy tam dla siebie, bo szukamy już od kilku miesięcy, jeśli zdążymy dojechać,
Będziemy mieli 15 minut na obejrzenie tych łódek.
zanim zacznie się aukcja.
Znaczy 15 minut będziemy mieli, jak dojedziemy. Jeszcze musimy kupić parking, zaparkować.
Chyba się zarejestrować.
Właśnie nie wiem.
Ale może wiesz, tam może jakieś tłumy nie będą walić, co?
Może nie, no.
No zobaczymy.
So I could probably do that $5. Okay, I'll send you a photo of the scooter. Okay, thanks.
Ta by nam do busa weszła, nie? Uwaga na bull ants. To takie, co obgryzają nogę od razu. No te, co mają takie, te mrówki, co mają takie szczypce, co przegryzają ci skórę. I one są bardzo agresywne. Kajaka nie chcemy?
Chcemy, ale nie mamy czasu na razie na kajak.
Polujemy na tą. Ale jest dużo chętnych.
Brałeś kiedyś udział w akcji?
<laughs> W stylu American?
W stylu Australia? Aussie style.
Dobra, to jaki plan?
Mamy parę typów i zobaczymy. Na razie ceny wahają się między 1 dolarem a 45, więc jest ok.
60 twice.
A już nie. <laughs>
100.
Kurde, o ta pójdzie za 200. Minimum.
100 once.
To dwie stówy są w stanie dać.
110. 110 once. Twice sold.
No to warto.
100. I might jack it up a little bit on this one. Let's go with 40.
40, 50,
100. 100. 100 once.
150, 180,
150 once. 180 once. 180 twice.
200.
200 once.
250,
250 was it? So 250 once, 250 twice.
270.
270 once, 270 twice.
Damn it.
Sold 270. Now this one here, folks, start with a bid of $5. Okay, $5 anyone for this one?
Just go and pay down there.
$5, $1.
Yes.
$1 here, $1 once. Sold, well, 2, 3. Yeah, sorry. No one's getting that. We'll go opening bid of $5.
Yeah, I got 5.
5 once, 10, 10 once, 20 once, 20 twice, 30 once, 40 once, 60.
10. 30. 40.
Thank you. 60 once, 70 once, 70 twice, 80 once, 80 twice, 100, 100 once, 100 twice, sold 100.
70. 100.
I'll give you a good buy. So 126, any takers? No. This little tender here, 127. Okay, I have open bid of $50.
50,
Okay, 50 here, 60 here once,
60.
70,
70 here once, 70 here.
80.
Sorry, I didn't hear anything.
85,
90.
90. So 90 once, 90 twice,
95,
100.
100 once, 110 once,
110.
120,
120 once, 130,
130.
140,
140, 50,
150.
160.
60, 70, 70 once, 70 twice, sold 170,
170.
Yes.
127.
<laughs> Mamy to.
Has anyone got their eye on any of these in here?
Yeah. Ale jaka rywalizacja była, nagrałam. Na gorąco, na gorąco, proszę.
Och, takie emocje w ogóle sięgają zenitu i w ogóle masakra. Nie, no, żartuję. Nie, dobra łódka. To takie pieniądze.
No nie, przecież jak myśmy patrzyli na marketplace, to się zaczynało od 350 w górę, szroty.
I to takie szroty, jakieś dziurawe, nie?
Tak. Ale to co, wieziemy ją już dzisiaj od razu? Czy chcesz ją jakoś sprawdzić, umyć?
No, jak będzie dobra, to no nie sprawdzimy jej, dopóki ją na wodę nie wrzucimy, nie?
No tak.
Wolałbym, żeby nie utonęła po 5 minutach.
To by były utopione pieniądze.
Dobra, jest godzina 11. Szybko poszło. Pani przed chwilą przyszła i powiedziała, że kupiliśmy cutie. <laughs> Że bardzo fajnie, że nam się udało kupić. No, my się też cieszymy naprawdę, bo ciężko, ciężko z tymi małymi dingi. Uff, jest strasznie gorąco. Jest dopiero 11, jest 25 stopni, jest taki skwar, że masakra. Także pewnie pojedziemy do domu, trochę ją obmyjemy szlaufem, zapakujemy się w drugi samochód i no i pewnie pojedziemy próbować, czy to pływa.
Well, when she wrapped her loving arms around my neck on the dance floor at Chelsea's bar, I should have turned her away, but I was out of sea. I was fire and she was gasoline. But we were both sad and lonely after what death had done. But like rattlesnakes kicked across the ground.
No, Elgrand to wóz wielofunkcyjny. Polecam, polecam. Elegancko się wszystko zmieściło.
To jest pojazd typu specjalnego przeznaczony do działań wielozadaniowych.
Tak. Proszę bardzo, bez problemu. Dobra, musimy jeszcze wskoczyć do jednego miejsca, ulubionego sklepu Marcina M.
<laughs> Już nie jest mój ulubiony, za często w nim przebywam.
Kultowego Bunnings Warehouse.
When she would turn mean, I was fire and she was gasoline. Yeah, I was fire and she was gasoline.
Za chwilę to wszystko będzie więcej warte niż te dingi.
No właśnie, tak to zawsze jest, nie?
Szukamy jeszcze wiatraka, bo przy dzisiejszych temperaturach na łódce się po prostu upieczemy jak kurczaczki.
Much, much, much later.
Witamy jakieś 150 km dalej i 10 stopni więcej. Jest 35 stopni. I co, jest godzina 16, jest dosyć już późno, nie? Marcinek jest zmęczony. Ale przynajmniej po prostu sprawdzimy, czy pływa to dinghi, tak?
Pływa.
No i zajrzymy, może nam się uda i zajrzymy na Justine, zobaczymy, co tam się dzieje. Mówię do Marcina, żeby najpierw wsiadł i zobaczymy, czy nie ma dziur. On mówi, żebyśmy od razu wsiadali i co? I pójdziemy na dno. Nie, tak nie chcę.
Się nie zgadzam, protestuję. Dobra, niestety pierwsza próba nieudana. Silnik odmówił posłuszeństwa. Pierwsze wrażenia takie, że łódka jest bardzo chybotliwa. Bardzo, bardzo, bardzo. No i trochę tak wypłynęliśmy i na wiosłach wróciliśmy z powrotem. Z oczywistych względów nie nagrywam tego na wodzie aparatem, no bo się boję, że fikniemy po prostu. A póki co mogę go schować w ten bezpieczny worek wodoodporny.
Ja myślę, że powinniśmy popłynąć normalnie na wiosłach. Bo ten silnik nie dość, że nawet go odpalę, to on się będzie... Trzeba wzmocnić ten transport.
Dotarliśmy, ale to
Że stwierdzisz, że kiepska ta łódka.
była <laughs> trochę... Kurde.
Trochę za mała.
I was fire and she was gasoline.
Dobra, a tak słuchajcie, wygląda obecnie wnętrze naszej łódki. Jak widzicie, jest już pomalowana na biało.
No nie cała.
No ale dzisiaj przyjechaliśmy, żeby położyć drugą warstwę lakieru na tą ściankę i na tą ściankę i chyba na dole i na stol i stół.
Naprawdę?
I został nam cały ten blat do zrobienia, wyszlifowania i pomalowania. A jak go skończymy i wyszlifujemy, pomalujemy, to będzie wyglądał tak. Chcesz pół pączka?
Nie, dzięki. Piwo zimne pierdolne.
No to jedno możesz walnąć.
A masz jakieś?
<laughs> Nie, nie mam.
Ja też nie.
No ale możemy pójść do bowling klubu. No ale mi się wydaje, że tam jest tak ekskluzyw i nie wpuszczają nam takich obdarciuchów jak my.
Ale jak już będziemy, remontujemy łódkę i będziemy fancy i w ogóle ekskluzyw, to już będziemy mogli sobie pójść.
Dobra, to może kilka słów dla tych, którzy nie wiedzą. Co to za łódka?
To jest Sparkman Stephens zaprojektował tę łódkę, a została zbudowana w stoczni w Pittwater Dagiego, o ile pamiętam, gdzieś tu mam tabliczkę, Douglasa coś tam.
Nie. Douglas, Paul Douglas chyba.
Jest to slup 30-stopowy, no tak, 30 stóp długości, czyli około 9 tam z hakiem metra. Slup, czyli jeden maszt. I co jeszcze? No i jest to łódka żaglowa. <laughs>
Tak, i podobno...
Zbudowana w 1974 roku.
Tak, i podobno ma siostrę bliźniaczkę, która startowała w regatach Sydney Harbour.
Sydney Hobart.
Sydney Hobart. Sorry, to ten upał. Była budowana po to, żeby być szybka, wyścigowa. Dlatego mamy bardzo niski tutaj sufit.
Mhm.
Nie wiem, jak to nazwać. No bo jest taka jak strzała, nie? Kiedy ją kupiliśmy?
Rok temu? Czy dwa?
Jak rok temu? 3!
Dwa.
3!
Jak trzy?
No 3 lata temu. Kupiliśmy ją 3 lata temu.
Niemożliwe.
I przez rok ją...
Ja płaciłem tylko dwa razy ubezpieczenie, więc na pewno mamy ją 2 lata.
Niemożliwe, bo zobacz. Przez rok ją przygotowywaliśmy, żeby ją zabrać z portu Stephens. W międzyczasie były lockdowny chyba 2 razy, nie mogliśmy, przez prawie ponad pół roku nie byliśmy na niej przez te lockdowny.
No, no.
Potem ją przeprowadziliśmy tutaj. Potem przyszła linia i 7 miesięcy lał deszcz. <laughs> Więc za dużo też nie mogliśmy zrobić. I tak naprawdę dopiero ile? 2 miesiące temu, kiedy pogoda się poprawiła, zaczęliśmy ją właśnie remontować. No i idzie to powoli. No idzie to powoli, no bo wiecie, my pracujemy, mamy tylko weekendy wolne. Każdy jakiś dłuższy wolny weekend wykorzystujemy, żeby tu przyjechać. Szyliśmy też materace od zera, całkiem nowe do niej. No i co? No i będziemy ją dalej remontować, nie? Dobra, nie wiem, jeszcze coś tu robimy, czy jesteśmy już tak padnięci, że idziemy się kąpać?
Nie no, coś tam porobimy jeszcze. Tak jest jeszcze gorąco.
Po prostu powiem wam, to 35 stopni. Ale żeby nie było, jest to chyba dopiero pierwszy taki ciepły weekend w tym roku.
No aż tak ciepły? No chyba tak.
No, to jest. Więc to nie jest norma, że jest tak... To nie jest norma, że jest tak gorąco w Australii, wyobraźcie sobie.
No, przynajmniej nie w tym regionie.
Nie w tym regionie, dokładnie. A jeżeli pytacie, do czego nasza Justine jest ubrana w welon, to dlatego, że latają tu takie srajluchy. I gdybyśmy tego welonu nie założyli, to nasz pokład wyglądałby tak. Tutaj mamy takiego sąsiada. Chyba go teraz nie ma, ale gościu żyje generalnie na tej łódce. Nazywamy go piratem z Somalii. I wyobraźcie sobie, że na tym pokładzie mieszka tam z psem i z papugą. No to pirat ewidentnie, nie?
U, zimna.
Zimna?
No.
Nie żartuj. No jak zimna? Jest 36 stopni od tygodnia.
Dlatego woda jest zimna.
<laughs> Aż tak?
O Jesus.
A ja myślałam, że wyskoczyć tak na bombę. No co?
Nie najlepiej to wygląda.
Nie najlepiej.
W sensie, że już i na dnie normalnie rosną, wiesz?
O kurde.
Barnaklesy. Już nie tylko na śrubie. A i w ogóle niewiele widać. Jakaś taka mętna ta woda jest. No dobra, rzuć mi tą szpachelkę. Zobaczymy, co tam się dzieje. Akcja liść dębu zakończona sukcesem
Mówisz?
połowicznym. Znaczy śruba wyczyszczona i ten.
Połowicznym. I wał.
Wał.
A jak to...
Ale tej anody na wale to już niewiele co jej zostało. Ona już powinna być wymieniona. Znalazłem jakiegoś kraba, który żyje na naszej łódce. Chodzi sobie. Przestraszyłem go, musiał uciekać w muszli swojej. Nie no, zarośnięta, ale jeszcze wąsów nie ma chyba. Wiem, bo kilu nie widzę.
Aha.
Była brudna woda.
No i w sumie to by było na tyle. No, a jak wam się podobało, to zostawcie pierdółki, jakieś tam łapki, komentarze. Dzień się kończy, więc spadamy i my. Trzymajcie się, cześć.